Ośrodek Pomocy Społecznej cały czas pracuje na wielkich obrotach. Jego pracownicy, jego kierownicy, jego dyrektorzy. Cały czas udzielana jest pomoc finansowa. Na chwilę obecną mamy ponad trzy miliony złotych wydanych na świadczenia w postaci pomocy doraźnej ośmiu tysięcy. Cały czas w Głuchołazach wydawana jest też pomoc rzeczowa za pośrednictwem naszej hali Gosir. Pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej borykali się nie tylko z problemem powodzi u mieszkańców naszej gminy Głuchołazy, ale także no w naszym Ośrodku Pomocy Społecznej i w naszych dwóch innych placówkach, czyli mieszkaniach chronionych i dziennym domu pobytu. Dzienny dom pobytu Senior Plus został całkowicie zamknięty, bo wszystko w nim zostało zalane. I dwa mieszkania, w których mieszkają nasi e, mieszkańcy na ulicy Tylnej w tak zwanych mieszkaniach wspomaganych.
To ja byłem u sąsiada na górze, żeśmy patrzyli przez okno. To najpierw płynęła mała fala, a później ta woda się podniosła. To tu w mieszkaniu było trzydzieści centymetrów wody. I to wlało się przez klatkę schodową, znaczy przez główne wejście. A tu ulicą rzeka płynęła. Tu koło mnie leży taki słup ogłoszeniowy, to go wyrwało całkowicie z wody. Samochód płynął.
Wszystko, co dzisiaj zostało przywiezione z Krakowa do Ośrodka Pomocy Społecznej, będzie służyło osobom poszkodowanym w powodzi. Wszystko zostanie wykorzystane w Dziennym Domu Senior Plus, na mieszkaniach chronionych w Ośrodku Pomocy Społecznej Głuchołazy. Więc całemu środowisku pomocy społecznej z Krakowa e, wielkie podziękowania. Jesteście wielcy.